Stworzenie Adama i Ewy. Biblijna opowieść oczami sztucznej inteligencji. Ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. I człowiek stał się istotą żywą. Następnie Pan Bóg zasadził ogród w Edenie, na wschodzie, i tam umieścił człowieka, którego stworzył. Z ziemi sprawił, że wyrosły wszelkie drzewa miłe z wyglądu i dobre do jedzenia. Lecz Pan Bóg zobaczył, że niedobrze jest człowiekowi być samemu. Sprawił więc, że Adam zapadł w głęboki sen i gdy spał, wyjął jedno z jego żeber, a z tego żebra stworzył kobietę i przyprowadził ją do mężczyzny. A Adam powiedział: ta oto jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Będzie nazywana niewiastą, bo z mężczyzny została wzięta. I przykazał Pan Bóg człowiekowi, mówiąc:
Wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz jeść do woli, lecz z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść.
A gdy kobieta zobaczyła, że drzewo to jest dobre do jedzenia i że jest ono przyjemne dla oczu, zerwała owoc, zjadła go i dała również swojemu mężowi, który z nią był, a on też zjadł. I otworzyły się ich oczy i poznali, że są nadzy. Wtedy Pan Bóg zawołał Adama i rzekł do niego:
Gdzie jesteś?
I wypędził ich z ogrodu. Od tego momentu ludzkość dźwigała zarówno ciężar swojego upadku, jak i nadzieję na odkupienie.